Dobra. Kawał leci tak. Idzie sobie jakiś randomowy koleś w lesie. Dajmy na to, że ma na imię Andrzej. Idzie sobie Andrzej przez las i idzie, idzie, idzie. Patrzy, a to gówno. Mówi, kurde, jak to tak gówno w lesie, tak nieładnie. No mówi, no dobra, no cóż, no zdarza się. Zwierzątka sobie chodzą po lesie, więc no więc muszą gdzieś tę sprawę załatwić, prawda? I idzie sobie dalej, idzie, idzie, idzie. Patrzy, a tu dwa gówno obok siebie. Mówi, kurde, nie wiadomo, czy to przypadek, czy coś jest na rzeczy. No ale mówi, no cóż, zdarza się, dobra, nieważne. I idzie dalej. Idzie, idzie, idzie dalej. Patrzy, a tu trzy gówno obok siebie. Mówi, kurde, no coś tu jest nie tak. <laughs> Coś tu jest na pewno nie tak. Ale mówi, no dobra. Mówi, no dobra, może akurat tak się zdarzyło. I idzie dalej. To będzie chyba jakiś zefir. Idzie dalej. Patrzy, a tam zamek z gówna. Taki zamek, no wiesz, no czary mary. No i wkurzony mówi, co jest kurwa, wszędzie gówno, no co to ma być za las? Gdzie tu jest ten? Gdzie tu jest leśniczy? Idzie do tej chatki leśniczego i mówi, panie, w całym lesie są gówna, o co tutaj chodzi? Dlaczego taki nieporządek jest? A leśniczy na to mówi mu, że no panie, pewnie zna pan historię o smoku wawelskim. I ten gość od główien mówi, no nie kojarzę akurat. No i <clears throat> ten gość mu opowiada tą historię o smoku wawelskim. Chyba każdy ją kojarzy, ale i tak ją opowiem, że był sobie król i owy król miał problem ze smokiem. I smok nacierał mu na miasto i czy to jest oczywiście historia o Wawelu. Nacierał na miasto i niszczył tam wszystkie budynki, bla bla bla. I postanowił, że wyśle tam rycerzy, którzy zgładzą smoka. No i jak to każdy wie, żaden z rycerzy nie dał rady zgładzić smoka i dopiero Dratewka dał sobie radę z owym smoczkiem, robiąc tą pułapkę z owcą, która wypełniona była trotylem chyba, czy prochem, nie pamiętam, czymkolwiek. I owe Dratewka zgładził smoka i otrzymał rękę córki Tego króla. No i tak mu opowiada, opowiada tą historię. Na co facet mówi: no dobra, panie, bardzo, bardzo fajna historia, ale co to ma do sprawy? Co to ma do sprawy z owymi gównami, które są w lesie? <laughs> Na co jaka się nazywał? Gajowy? Leśniczy. Leśniczy mówi: a nie wiem, panie, ktoś nasrał. Tyle.